Ale zimno. Qué frío hace, madre mia. Dzisiaj mamy chyba minus, minus pięć, minus sześć stopni. I patrzcie, ile śniegu. No i oto, oto mój dom, oto mój ogród. Tak, wielki, <laughs> wielki. Hola amigos, ¿cómo estáis? Dzisiejszy filmik jest trochę wyjątkowy, ponieważ chciałabym Wam pokazać, jak wygląda moje życie w Polsce i jakie zwyczaje tu <laughs> przyjęłam, których nie ma w Hiszpanii. Jak wiecie, mieszkam w Polsce już od ponad dziesięciu lat. Dokładnie przeprowadziłam się tutaj w roku dwa tysiące dziesiątym. I zostawiłam w Granadzie całą moją rodzinę, moich przyjaciół, całe moje życie. Przeprowadziłam się do Poznania z moim chłopakiem, Arek, który dzisiaj jest moim mężem. I po tylu latach w Polsce czuję, że jestem już bardziej Polką niż Hiszpanką. I myślę, że dobrze się zaadaptowałam do polskich zwyczajów yy, oraz stylu życia tego kraju. Jednak są jeszcze polskie zwyczaje, które mi szokowały i nadal szokują. I o nich Wam opowiem. Jesteście gotowi? Empezamos! Pierwszą rzeczą, z którą musiałam się oswoić tu w Polsce, była pogoda. Zwłaszcza zimą. Pochodzę z południa Hiszpanii, gdzie prawie nigdy nie mamy temperatury poniżej zera. Jednak zima roku dwa tysiące dziesiątego była bardzo, bardzo zimna. Mówię o temperaturach poniżej dwudziestu, no, poniżej, poniżej dwudziestu stopni. Hmm? No, pamiętam tą zimę. Było dla mnie tak strasznie zimno, że zastanawiałam się o, nad powrotem do Hiszpanii. I właśnie o tym poważnie porozma- <laughs> rozmawiałam z mężem, nie? Z Arkiem. Nie, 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 jest tak zimno, że ja nie, nie wytrzymam, nie wytrzymam. Teraz już jestem prawie sto procent, sto procent przyzwyczajona i przygotowana przede wszystkim, bo teraz zanim wychodzę z domu, to założę czapkę, szalik, kurtkę, rękawiczki, grube spodnie, rajstopy, grube <laughs> rajstopy, grube buty, jak typowa Polka. No, a, a tego w Hiszpanii nie, nie ma, nie? To tylko jak idziemy w górę. <laughs> Jak... Qué frío. Madre mía. Qué frío, madre mía. Bienvenidos a mi casa. Zwyczajem, który mi zaskoczył, jak przyjechałam do Polski pierwszy raz, było zdejmowanie butów. Chodzi mi o zdejmowanie butów zaraz po wejściu do domu. Teraz robię to automatycznie, nawet w Hiszpanii. Ale nie zapomnijcie, że w Hiszpanii nie mamy tego zwyczaju. Pierwszy raz jak przyjechaliśmy do, do mamy, do Granady razem z Arkiem, no to zaraz po wejściu do domu od razu <laughs> zdejmowaliśmy buty i zostawiliśmy je przy wejściu. A moja mama jak zobaczyła te buty przy wejściu, to ona powiedziała, co, co, co się dzieje? Dlaczego tak mi tutaj mi zostawili te buty, nie? Nawet trochę się wkurzyła. Ona myślała, że to jest niegrzeczne, tak? Nawet nie, nie, nieładnie, no. Co, co stawimy tam śmierdzące buty? Co, co, o co chodzi? De qué vas? Ale teraz już się przyzwyczaiła i nawet zostawia nam kapcie <laughs> przy wejściu. Jeden z polskich zwyczajów, z którym nadal mam problem. Przywitać się. Jak już wiecie, w Hiszpanii y, cały czas y, całujemy, nie? Du- dużo całujemy nawet y, nieznanych y, osób, nie? Nieznajomych. Dlatego jak przyjechałam do Polski, jak przeprowadziłam się do Polski, yy, miałam kilka sytuacji trochę niekomfortowych, bo nie wiedziałam, jak się witałam z kimś, nie wiedziałam, czy mam dać od razu trzy pocałunki, czy po prostu miałam podać rękę.
czy po prostu powiedzieć dzień dobry, nie? E, nadal <laughs> mam, dzisiaj jeszcze mam e, taki e, śmieszny, mogę powiedzieć, śmieszne sytuacje, bo nadal nie wiem dokładnie, e, w jaki sposób muszę e, kogoś przywitać. Dlatego e, mam na to sposób. <laughs> Jeśli witam się z kimś w specjalnym dniu, na przykład e, z okazji e, urodzin, czy z okazji Dnia Bożego Narodzenia i tak dalej, to wtedy dam trzy pocałunki. Pozostałe dni po prostu przyjmuję uściski, a nieznajomym podaję rękę. W ten sposób łatwo się nie pomylę. I mówiąc o tym, jak się witają w Polsce, w Hiszpanii bez względu na to, czy znasz daną osobę, czy nie, to przywitasz się mówiąc hola, ¿cómo estás? Natomiast w Polsce, jeśli nie znasz tej osoby, to przywitasz się mówiąc dzień dobry, jak się pan, pani ma. Wszystko jasne. Ale mam do Was pytanie. Kiedy mogę zacząć mówić cześć? Wyjaśnię to Wam. Codziennie idę do szkoły po karmę. Codziennie spotykam tam tych samych rodziców, kolegów i koleżanek mojej córki. Czasami rozmawiamy, czekając na dzieci. Więc po czterech miesiącach rozmawiania z tymi rodzicami, kiedy w końcu mogę zacząć witać się mówiąc cześć? Powiem Wam, co robię. Czekam, aż ci rodzice pierwsi powiedzą do mnie cześć. Proste. Jedną z rzeczy, z którym nigdy nie miałam problemu w Polsce, jest jedzenie. Uwielbiam polskie jedzenie, zwłaszcza zupy. Żurek, rosół, e, krupnik. Wszystkie zupy są przepyszne. Natomiast jedno danie, którego nie jem, to bigos. Po jego jedzeniu boli mi brzuch tak mocno, że muszę wziąć nospa. Zauważyłam także, że w Polsce spożywa się dużo mięsa, mąki i ziemniaków i za mało roślin strączkowych i ryb. Szczerze mówiąc, tęsknię za świeżymi rybami. Natomiast jeśli jestem w Hiszpanii, jem je prawie codziennie. Dlatego u mnie zazwyczaj jemy dużo sałatek, uwaga, bez majonezu czy jogurtu i owoców.
Innym polskim zwyczajem, który mnie naprawdę zaskakuje, jest brak życia towarzyskiego. Jeśli chcesz po prostu spotkać się z kimś na kawę, musi to być w weekend i wcześniej zaplanowane, przynajmniej trzy dni wcześniej. Dla mnie to szaleństwo, ponieważ w Hiszpanii mogę spotykać się z kolegami każdego dnia tygodnia. A także po pracy mogę się spotykać z kolegami na tapasy przed powrotem do domu. To coś, czego mi brakuje w Polsce. Po prostu we wtorek odwiedzić koleżankę z przeszkadzania jej. <laughs> Ograniczenie życia towarzyskiego tylko do soboty i niedzieli wydaje mi się bardzo mało. I myślę, że to może być przyczyną kolejnego zwyczaju, o którym Wam zaraz opowiem. A to jest, chicos y chicas, mi oficina. Uhu. Aquí es donde ocurre la magia. I ostatnim polskim zwyczajem, o którym dzisiaj Wam opowiem, jest pesymizm ludzi. Generalnie Polacy biorą życie zbyt poważnie. Punktualność, obowiązki, ciągle spieszą się i zawsze w złym humorze. W Hiszpanii jesteśmy bardziej wyluzowani. Jeśli coś nie może zostać zrobione dziś, to zostawiamy na mañana, mañana. Oczywiście nie jest również dobrze zostawianie rzeczy na dzień później, ale naprawdę, jeśli coś nie wychodzi, nie martwimy się tak bardzo. Zauważyłam także, że Hiszpanie generalnie rozmawiają więcej z przyjaciółmi, z rodziną czy z partnerem, co pomaga rozwiązywać konflikty i wyładowywać się. Natomiast Polacy bardziej dbają o swoją prywatność, nie rozmawiają o swoich problemach z innymi, trzymają wszystko w sobie, co nie jest dobre dla zdrowia psychicznego. Nie chodzi o to, by opowiadać nieznajomemu o swoim życiu, ale rozmawianie o sprawach, które nas martwią, sprawia, że jesteśmy szczęśliwsi, spokojniejsi. Uwierzcie mi.
No i to są siedem polskich zwyczajów, które mi szokowały i nadal szokują. Jednak muszę powiedzieć, że kocham Polskę i chcę tu zostać na stałe. Nie wiem, czy kiedyś wrócę do Hiszpanii, ale jest tak mi dobrze tutaj i ludzie tak mi ładnie traktują, że czuję, że Polska to mój drugi dom. I to koniec dzisiejszego filmiku. Jeśli podobało się Wam, to zostawcie mi lajka! A jeśli chcecie, żebym opowiedziała Wam więcej o moim życiu oraz doświadczeniach w Polsce, to napiszcie mi o tym w komentarzu poniżej. Nie zapomnijcie również o subskrybowaniu mojego kanału, by kontynuować naukę hiszpańskiego ze mną. Wysyłam Wam buziaczki i widzimy się podczas kolejnego filmiku. Adios! Naprawdę zimno, ale te widoki, te widoki są wyjątkowe. Kocham Polskę.